And all I
Siema, ja jestem Trako, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj e, witam was, e, ponieważ dzisiaj, słuchajcie, będziemy oceniać e, sezon w Fortnite. Ostatni taki film robiłem ponad rok temu, kiedy dostałem mój komputer, e, zanim dostałem mój komputer. No i wtedy, jeżeli się nie mylę, był sezon piąty rozdział drugiego, a teraz mamy, jak wiecie, sezon pierwszy rozdział czwartego. Więc lecimy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Eneba, na którym teraz jest przecena na legendarne gry z kodem Legends, jest pięć procent zniżki. Wbij do opisu, wpadnij na mój link, no i kup coś z niego, będzie mi mega miło, bardzo mi pomożesz, a teraz lecimy. Mam trochę zatkany nos, więc będę tak trochę smarkał, ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać, a my już lecimy, słuchajcie. Yy, więc yy, jesteśmy już, słuchajcie, tutaj, no jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo sezonów, mamy tutaj yy, po siedem sezonów, czyli mamy dwadzieścia trzy sezony. E, więc jest to dużo sezonów, ale no, lecimy. Zaczynamy najpierw od tego, co teraz jest. E, jak dla mnie jest to sezon, który nie jest, no, widzę, ten sezon nie jest zły, jeszcze go nie mieliśmy do końca, ale jak na razie mało się w nim dzieje, dlatego dam go na takie solidne B. Nie jest on słaby, nie jest on najgorszy, więc no w sumie no. Y, teraz sezon czwarty, rozdział trzeciego. Czy był to najgorszy sezon? Według mnie tak, ze względu na to, że były mega spadki F P S-ów w tym sezonie i naprawdę to nie było przez mój komputer, ale naprawdę dużo osób miało spadki F P S-ów. No i po prostu przez ten Chrome, który też nie miał w ogóle za bardzo sensu, więc, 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 więc no nie. Dobra, sezon trzeci z rozdziału trzeciego i słuchajcie, jak dla mnie sezon nie był zły, był nudny, ale nie był zły, słuchajcie, według mnie y, dużo osób go hejtowało z tego powodu, że mało się w nim działo, to prawda, ale według mnie z tego powodu, że był to letni sezon, a ja letnie sezony mega lubię, dam go na e, średni. Teraz sezon drugi rozdziału trzeciego, y, mega overrated, ponieważ jak wejdziemy sobie w ranking z nowym, nowej karcie, best seasons i ten sezon jest na przykład powyżej sezonu trzeciego, co mnie mega dziwi, więc dam go na overrated, ponieważ dużo osób go lubiło, a ja go tak nie, nie, nie lubiłem. Tutaj według mnie ten sezon, kurde, tak teraz mam tutaj taki dylemat, ponieważ nie wiem, czy go dać na dobry albo na mega kozacki, ponieważ ten sezon był mega fajny, dobre F P S-y, dobra fabuła. Fabuła. Nie było tu fabuły, znaczy, no w sumie nie, nie było żadnego eventu na koniec, więc dam go na dobry, bo dużo osób się będzie ze mną kłócić, ale, ale, ale no. Teraz słuchajcie, mamy sezon ósmy rozdziału drugiego. Był to ostatni sezon w rozdziale ósmym, y, drugim. Kurczę, no, czy ja mam jakieś filmy z tego Nie wiem, no dobre zasięgi miałem, ale yy, według mnie sezon średni. Dobra, teraz tutaj kolejny sezon letni, więc z tego powodu, że ja lubię sezon letni, dam go na dobry. Według mnie bardzo fajny sezon. No nie wiem czemu, ale po prostu mega fajny sentyment mam do tych sezonów. Sezon szósty, rozdział drugiego, czyli pierwszy sezon, gdzie miałem, słuchajcie, mój komputer. Overrated.
I mean, it's all right. Like, overrated as in my opinion.
Czy aż tak dużo osób go lubi? No, no nie w sumie, bo on jest najbardziej hejtowany. No to dobra, to damy na gówno. Lecimy dalej. Sezon piąty, rozdział drugiego, jak dla mnie średni, nie no, średni, średni sezon, ale mam bardzo fajny sentyment. Da, sezon czwarty, rozdział drugiego, mega fajny sezon, kozacki według mnie. Fajna fabuła, jeszcze ten event pod koniec, w ogóle kozacki. Teraz roz-, sezon trzeci, rozdział drugiego, średni, znaczy nie, no dobry, dobry, bo to był, to było lato, nie? Teraz sezon drugi, rozdział drugiego. Myślicie, że dam go na mega kozacki? Otóż nie daję go na dobry. Według mnie sezon overrated. Sezon czyli pierwszy rozdział drugiego, według mnie średni, no nie był on najgorszy, nie był on najlepszy, wiecie o co chodzi. Tutaj, e, ale trwał on mega długo. Teraz ostatni sezon w rozdziale dziesiątym, y, pierwszym, Jezus Maria. Według mnie dobry. Nie jest on overrated, nie jest on gówno. Dużo osób myśli, że jest to właśnie shit sezon. Jak ja, ja tak nie myślę. Ludzie mówią, albo były mechy, to to było gówniane. Jakby według mnie tak nie jest, ponieważ po prostu jak nie mieli mecha, to od razu narzekali, ale jeżeli oni mieli mecha, to od razu super gierka, fajnie, wszystko kit, nie? Więc y, dla mnie taki nieuczciwy sezon pod kątem hejtu. Da, sezon dziewiąty według mnie y, overrated, też dużo osób go lubi, a dla mnie nie był on aż taki fajny. Znaczy, nie no, był fajny, ale nie po prostu jakby nie rozumiem tego hype'u na niego. Sezon ósmy, rozdział pierwszego, według mnie mega kozacki sezon, ale dam go na średni. Sezon siódmy, według mnie prime season, kozacki tutaj bez ja- żadnego kurde ten. Sezon szósty, dobry. Sezon piąty, mega kozacki. Chłopie, wakacje, kurde, kład, y, te, wiecie, jeździki, rifty, to było takie, kurde, wow. E, zacząłem wtedy grać, w sumie kupiłem sobie karnet, pamiętam. Nie zacząłem wtedy grać, tylko kupiłem karnet, ale według mnie mega kozak. Sezon czwarty, pamiętam jak wtedy grałem, według mnie dobry sezon. Sezon trzeci, grałem, ale tak za dużo, więc dam go na średni. Sezon drugi nie grałem, dlatego dam go, słuchajcie, na średni i też ten dam na średni, więc słuchajcie, to jest moja tier lista. Napiszcie, jaką wy mieliście tier listę, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, która jest na moim palcu, zostawcie tam na dole, będzie mi mega miło. No i co, to w sumie tyle, do następnego, na razie, cześć!